Nazywam się Niuniu, a to jest Spice Mas, czyli przyprawowe odliczanie do świąt. To roślina tropikalna, która zrobiła karierę na całym świecie. Słodka, ostra chili, jalapeno, habanero, peperoncini, piri piri, serrano, tabasco, w sumie ponad 200 gatunków. Papryka w formie przyprawy to wiele odmian sproszkowanego warzywa, zjadamy jej więcej niż pieprzu. Lubi szczelne pojemniki i nie przepada za światłem. W formie suszonej każda papryka całkowicie zmienia smak. Jeżeli nie lubisz świeżego chili, koniecznie sprawdź suszone. Węgierska wędzona to znakomita przyprawa do jarskich dań wigilijnych. Pachnie tak silnie, że każdy będzie dłubał w grzybowym farszu, szukając kiełbasy. Gulasz węgierski zaczynamy od smażenia wędzonej papryki na rozgrzanym oleju. Łagodniejszymi odmianami możemy barwić ryż lub twaróg. Ilość tłuszczu w potrawie łagodzi i opóźnia działanie kapsaicyny, która odpowiada za palące uczucie na języku. Dlatego jak potrawa jest za ostra, można uratować ją tłustym mlekiem kokosowym lub śmietaną. Jeżeli zjadłeś coś bardzo ostrego, nie sięgaj po wodę. Płomień ugasi łyżeczka cukru, szklanka mleka lub pomarańcza. Napisz w komentarzu, do czego ty używasz papryki. Zaobserwuj profil.